Procenty, czyli to, co każdy prawdziwy Polak i maturzysta lubi najbardziej. Co bynajmniej jako maturzysta powinieneś lubić, nie najbardziej, ale chociaż lubić, ponieważ są one co roku na maturze, a po reformie to dosłownie występują one tylko w trzech wariantach. Zanim pokażę Ci najważniejszy i jedyny wzór w procentach, powiedzmy sobie, czym one są. jeden procent to jedna setna części całości. Zapisujemy go przy użyciu symbolu procenta, który raczej każdy wie, jak wygląda i każdy go teraz widzi. Lub jeden przez sto w ułamku zwykłym lub zero przecinek zero jeden, czyli jedna setna w ułamku dziesiętnym. Procenty kochają ułamki i zwykłe, i dziesiętne, gdyż można je bez problemu do nich przekształcać. Tu widzicie graficzne przedstawienie procentów oraz jeszcze trzy przekształcenia. Zaraz pokażę więcej przykładów takich przekształceń i skupcie się, bo naprawdę będzie to bardzo ważne. Tutaj macie dwadzieścia procent zapisane za pomocą symbolu procentów ułamka zwykłego i dziesiętnego. Jak wiecie, ułamki dziesiętne to nic innego jak ułamki zwykłe o mianowniku sto. No i ten zapis po prostu będzie tożsamy. dwadzieścia przez sto to jest to samo co zero przecinek dwa. Dlaczego te zapisy z procentami są zbieżne? No bo tak jak czytałem definicję jednego procenta, jeden procent to jedna setna części całości, dwadzieścia procent to dwadzieścia setnych części całości, setnych, czyli dzielenie przez sto. Kolejny przykład, czyli pięćdziesiąt procent, no to jest pięćdziesiąt przez sto w ułamku zwykłym i w dziesiętnym zero przecinek pięć. Ułamki zwykłe można skracać, ale sugeruję tego nie robić, bo na maturze za skrócenie nie obcinają punktów, a można się pogubić i zapomnieć, że na przykład liczy się procenty, jeżeli skrócimy dany ułamek. sto pięćdziesiąt procent, no to wiadome, sto pięćdziesiąt przez sto, w skróceniu to jest trzy drugie, ale powtórzę, nie radzę skracać. No i ułamki dziesiętne jeden przecinek pięć, tutaj już jedynka z przodu, ponieważ mamy sto pięćdziesiąt procent, czyli więcej niż sto. trzydzieści pięć procent, trzydzieści pięć przez sto i zero przecinek trzydzieści pięć, dwieście czternaście procent, dwieście czternaście przez sto, no i ułamki dziesiętne dwa przecinek czternaście, powtórzę, mamy więcej niż sto procent, mamy dwieście procent, więc dwójka przed. No i ostatni przykład, siedem procent w ułamku zwykłym siedem przez sto, w ułamku dziesiętnym zero przecinek zero siedem, czyli po prostu siedem setnych. Bardzo ważny wstęp do jednego z tych trzech wariantów zadań maturalnych, czyli procent z danej liczby. Na przykład dziesięć procent z liczby pięćdziesiąt. Zapisujemy te dziesięć procent, sugeruję pisać w ułamkach dziesiętnych. zero przecinek jeden razy pięćdziesiąt, dostajemy piątkę, no i to jest te dziesięć procent z pięćdziesięciu. dwadzieścia pięć procent z czterystu, zero przecinek dwadzieścia pięć razy czterysta i otrzymujemy dwadzieścia pięć procent z liczby czterysta, czyli sto. Teraz siedem procent z liczby trzydzieści pięć, czyli zero przecinek zero siedem razy trzydzieści pięć. Bierzecie do ręki kalkulator, wstukujecie to, dostajecie dwa przecinek czterdzieści pięć.
sto pięćdziesiąt procent z liczby dwieście, jeden przecinek pięć razy dwieście równa się trzysta. No i to jest cała filozofia tak naprawdę. I teraz już bardzo praktyczny przykład pod kątem matury, ponieważ bardzo często na maturze trzeba właśnie wykorzystać takie obliczenia i policzyć procent z niewiadomej przy na przykład układaniu układu równań. czterdzieści procent z liczby x, zero przecinek cztery razy x, czyli zero przecinek cztery x. siedemdziesiąt pięć procent z liczby y, zero przecinek siedemdziesiąt pięć razy y, zero przecinek siedemdziesiąt pięć y. No i analogicznie dwa ostatnie przykłady rozwiązujemy.
Nothing like it, not like the way you move.
Teraz przyszedł czas na kolejny praktyczny przykład związany z tym, co każdy kocha i uwielbia, czyli kwit, mamona, kapucha, pieniądze.
Hay mucho más en el mundo de lo que miran los ojos.
Pierwszy przykład, mamy tysiąc złotych i następuje podwyżka o dwadzieścia procent. No to co? W tym wypadku te tysiąc złotych to jest nasze sto procent, sto procent, czyli jedynka, jeżeli to zapiszemy na dziesiętne, i chcemy podwyższyć to o dwadzieścia procent, czyli mamy sto procent plus dwadzieścia procent, czyli jeden plus dwie dziesiąte. I to daje nam jeden i dwie dziesiąte. No i co? Mnożymy to z tysiąc złotych razy jeden i dwie dziesiąte i otrzymujemy tysiąc dwieście złotych. No czyli ta podwyżka nastąpiła o dwieście złotych i coś tam teraz kosztuje tysiąc dwieście złotych. Czas na obniżkę. Mamy rzecz, która kosztuje pięćset złotych i obniżamy jej cenę o czterdzieści pięć procent. No czyli znowu pięćset złotych to jest nasze sto procent. sto procent to w ułamkach dziesiętnych jedynka i obniżamy o czterdzieści pięć procent, czyli sto procent minus czterdzieści pięć procent daje nam pięćdziesiąt pięć procent, czyli pięćdziesiąt pięć setnych. No i mnożymy pięćset złotych razy pięćdziesiąt pięć setnych, otrzymujemy dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. No i tyle o, o, po obniżce o czterdzieści pięć procent w tym momencie kosztuje nasza rzecz. Ucięliśmy ze stu procent czterdzieści pięć procent, bo te czterdzieści pięć procent obniżamy, no i zostało nam pięćdziesiąt pięć procent. Ostatni przykład przed zadaniami maturalnymi, czyli podwyżki i obniżki na jednym produkcie. Chodzi mi o sytuację, w której cena jakiegoś produktu jest na przykład obniżana dwa razy lub podwyższana i potem obniżana. No rozumiecie, chodzi o podwyżki i obniżki następujące po sobie. W tym wypadku mamy Marka, który poszedł do Media Expert kupić nową FIFA. Okazało się, że gra została przeceniona o pięćdziesiąt procent, później jednak jej cena została podniesiona o trzydzieści procent. Ile teraz kosztuje FIFA? No to co? Zabierzmy się za rozwiązanie tego zadania. No i co? trzysta złotych to jest sto procent. Tyle FIFA kosztowała na początku. To jest sto procent ceny, która była początkowa. No i następuje pierwsza obniżka o pięćdziesiąt procent. Czyli to, co pokazywałem wcześniej, sto procent minus pięćdziesiąt procent, czyli jeden minus zero przecinek pięć, to jest zero przecinek pięć.
No i mnożymy trzysta złotych razy zero przecinek pięć, czyli pięćdziesiąt procent, równa się sto pięćdziesiąt złotych. No i tyle FIFA kosztowała po pierwszej obniżce o pięćdziesiąt procent. No i teraz dużo osób się w tym momencie gubi. sto pięćdziesiąt złotych po tej pierwszej obniżce to już jest nasza nowa cena, czyli przykładowo ona we wtorek kosztowała trzysta złotych, a w środę po obniżce kosztowała sto pięćdziesiąt złotych. I teraz w czwartek jej cena jest podwyższana, tylko cena z środy, czyli sto pięćdziesiąt złotych o trzydzieści procent, czyli sto procent plus trzydzieści procent, jeden przecinek trzy, no i sto pięćdziesiąt złotych razy jeden przecinek trzy daje sto dziewięćdziesiąt pięć złotych, tyle finalnie kosztuje FIFA. Teraz, skoro rozumiecie już to zadanie, to mogę pokazać Wam krótszy sposób na jego rozwiązanie. trzysta złotych, czyli początkowa cena, mnożymy razy tyle, ile procent zostało po obniżce i potem razy tyle, ile procent zostało po podwyżce. Pamiętając, że te jeden przecinek trzy bierze się z tego, co tłumaczyłem chwilę temu, że sto pięćdziesiąt złotych było przed podwyżką przez chwilę nową ceną gry. No i wynik, jak widać, otrzymujemy ten sam, czyli jeszcze raz zero przecinek pięć wzięło się z tego, że obniżyliśmy o pięćdziesiąt procent cenę gry i zostało pięćdziesiąt procent, a jeden przecinek trzy bierze się z tego, co dosłownie chwilę temu powiedziałem. Czas na jedyny wzór w tym dziale, czyli wzór na procent składany. No i to wytłumaczymy sobie na podstawie zadania z matury z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mamy panią Anielę, która do banku na lokatę wpłaciła sześćdziesiąt tysięcy, lokata trwała dwa lata. Mamy oprocentowanie w wysokości P procent i na koniec okresu oszczędności na tej lokacie były równe no, tych sześćdziesiąt prawie osiem tysięcy wraz z odsetkami. Przeczytajcie sobie jeszcze raz na spokojnie to polecenie, zatrzymajcie film. A my przejdziemy do wytłumaczenia oznaczeń w tym wzorze. Czyli tak, K zero to jest kapitał początkowy, czyli to, ile wkładamy do banku na starcie. Pani Aniela włożyła sześćdziesiąt tysięcy. N to jest liczba lat na lokacie. Tu mamy lokatę dwuletnią, trwa dwa lata, więc N to dwójka. P to jest procent i K N to jest kapitał końcowy, czyli w tym wypadku te sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć złotych i siedemdziesiąt sześć groszy. Podstawmy sobie to do wzoru. No i tu bardzo ważna sprawa. P przez sto to jest zapis procentowy. Na przykład dwa procent to wiadomo jest dwa przez sto, pięćdziesiąt procent to jest pięćdziesiąt przez sto. I my możemy na razie zapisać to P jako zwykłe P, nie P przez sto, tylko P. Możemy na razie zrezygnować z zapisu procentowego, Żeby ułatwić nam obliczenia, my na samym końcu podzielimy sobie to przez sto, żeby otrzymać procent. Na razie zrezygnujmy z tego, bo gdybyśmy tutaj ciągnęli wzór skróconego mnożenia z mianownikiem sto, no to wyszłyby nam kosmiczne liczby. Tak więc zapisujemy na razie samo P i pamiętajmy, że to jest procent. Na samym końcu, jak policzymy to P, to podzielimy przez sto, żeby dostać P przez sto, czyli zapis procentowy. Dobra, przepiszmy to sobie. No i co tutaj od buta możemy zrobić? Podzielimy to sobie na sześćdziesiąt. Otrzymujemy coś takiego, jeden przecinek trzydzieści dwa zero dziewięć sześć równa się jeden plus P i to do kwadratu. W tej sytuacji mamy dwie opcje. Pierwsza to jest rozwinięcie tego jako wzór skróconego mnożenia i policzenie delty. Przedtem oczywiście wywalimy wszystko na jedną stronę. I druga opcja, prostsza, pozbądźmy się tego kwadratu i spierwiastkujmy. Oczywiście to jeden przecinek te pięć cyfr pierwiastkujecie na kalkulatorze. Otrzymujecie jeden przecinek zero sześćdziesiąt cztery równa się jeden plus P. Wywalamy jedynkę na lewą stronę z ujemnym znakiem, otrzymujemy zero przecinek zero sześćdziesiąt cztery i tu dochodzi do tego dzielenia przez sto, żebyśmy mieli zapis P przez sto i otrzymujemy zapis sześć przecinek cztery procent i to jest koniec tego zadania. Dodam jeszcze ostatnią rzecz, że gdyby pojawiło się takie zadanie pisemne, otwarte, to raczej nie pisałbym wtedy zamiast P przez sto samo P, bo mogłoby to podchodzić pod manipulację wzorem. Tu Wam to pokazałem, żeby Wam to trochę ułatwić. Wtedy po prostu napiszcie P przez sto równa się Q i wstawcie sobie tam Q. To Q to jest taka zmienna sztuczna i na koniec piszecie, że Q równa się tyle, no i to oznacza, że P przez sto równa się tyle. No ale to taka mała uwaga, że gdyby było zadanie otwarte, to raczej zastosujcie ten zapis, bo nie utną Wam za to wtedy na pewno punktu. Ostatni typ zadania, czyli zadanie, gdzie trzeba ułożyć układ równań. Zarząd firmy wydzielił z budżetu kwotę jeden milion dwieście tysięcy złotych łącznie na projekty badawcze dla dwóch zespołów. Czyli te dwa zespoły łącznie dostały tą całą kwotę i jakiś zespół dostał część z tej kwoty, drugi zespół dostał drugą część z tej kwoty. W pierwszym półroczu realizacji tych projektów oba zespoły wykorzystały łącznie sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset złotych. Zespół A wykorzystał trzynaście procent ze swojego przydziału, zespół B ze swojego przydziału wykorzystał jedenaście procent. No i co my w tym momencie musimy zrobić? Na początku sobie oznaczmy, że X to są środki zespołu A, a Y to środki zespołu B. My musimy policzyć X, czyli środki zespołu A. Wiemy, że łącznie oba zespoły dostały ten jeden milion dwieście tysięcy. Więc środki zespołu A i środki zespołu B, jak je do siebie dodamy, to muszą ten milion dwieście nam dać.
Teraz tak, one łącznie wykorzystały w pierwszym półroczu sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset. Zespół A wykorzystał trzynaście procent swoich środków, a zespół B jedenaście procent swoich środków. A łącznie oni wykorzystali te sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset, czyli trzynaście procent ze swoich środków plus jedenaście procent ze środków zespołu B. Tyle oba zespoły wykorzystały i to jest druga część do tego układu równań. Teraz, jak już mamy układ równań ułożony, najtrudniejsze jest za nami, bo podchodzi tutaj tylko rozwiązanie układu równań, które było w podstawówce. Czyli mamy x i y, chcemy policzyć x. No dobra, no to z drugiego policzymy sobie x. Wywalmy w takim razie x z pierwszego na prawo. Mamy y, to jest milion dwieście minus x i jak my mamy y, to tego samego y mamy na dole, więc za tego y na dole podstawmy tego y u góry. Y i y to jest to samo, nie? No to podstawiamy i mamy zero przecinek trzynaście x plus zero przecinek jedenaście y, którego podstawiliśmy na jeden, dwa miliony, na jeden milion dwieście tysięcy minus x, równa się te sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset. No i co? Wymnażamy nawias. Po wymnożeniu odejmujemy sobie x, sto trzydzieści dwa tysiące wywalamy z przeciwnym znakiem na prawo i mamy, że dwie setne x to jest czternaście tysięcy siedemset. Chcemy całego x. Podzielmy sobie na kalkulatorze przez te dwie setne i otrzymujemy, że zespół A dostał siedemset trzydzieści pięć tysięcy złotych. Mamy już dwa punkty na maturze majowej z tego roku i jest po zawodach. Przed sekundą powiedziałem o ostatnim typie zadania, ale rozwiążemy jeszcze jedno zadanie. Czemu mówiłem o ostatnim typie? No bo w sumie to zadanie jest bardzo podobne do tego, które robiliśmy wcześniej, z tym, że tutaj po prostu musimy wybrać, który układ równań odpowiada temu zadaniu. Nie musimy go rozwiązywać. Mamy w październiku dwudziestego drugiego roku założono dwa sady, w którym posadzono łącznie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt drzew. Po roku stwierdzono, że uschło pięć procent drzew w pierwszym sadzie, dziesięć procent w drugim, uschnięte drzewa usunięto, a nowych nie zasadzono. No i liczba drzew, które pozostały w drugim sadzie, stanowiła sześćdziesiąt procent liczby drzew, które pozostały w sadzie pierwszym. No i X ma oznaczać liczbę drzew posadzonych w pierwszym sadzie, Y w sadzie drugim. No i mamy wybrać układ równań, który odpowiada temu, co jest napisane w poleceniu. No to tak, na samym starcie mamy sad A sto procent i sad B sto procent, bo to jest pierwszy rok, czyli wtedy, kiedy posadzono te wszystkie drzewa. Posadzono ich łącznie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, więc drzewa z sadu pierwszego, jak i z sadu drugiego, jak je sumujemy, no to muszą dać te tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Teraz tak, po drugim roku w sadzie A zostało dziewięćdziesiąt pięć procent drzew, ponieważ pięć procent uschło. Sad A to jest ten pierwszy sad, nie? W sadzie B, czyli w tym drugim, uschło dziesięć procent, czyli zostało dziewięćdziesiąt procent.
Czyli w sadzie pierwszym dziewięćdziesiąt pięć procent z X zostało, w sadzie drugim dziewięćdziesiąt procent z Y. No i teraz w sadzie numer dwa mamy sześćdziesiąt procent drzew, które są w sadzie pierwszym, czyli sześćdziesiąt procent z dziewięćdziesięciu pięciu procent X. No to mnożymy zero przecinek sześć razy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć x i to musi być liczba drzew w sadzie B po drugim roku, w sensie w trakcie drugiego roku, czyli po tym jak te drzewa uschnęły, czyli zero przecinek dziewięć y. No i to jest dokładnie nasza odpowiedź A. Koniec tego zadania.